Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. A więc gaz już mamy, ładnie nam chodzi. Prymitywny to prymitywny. Teraz możemy się zająć spawaniem tutaj tej konstrukcji siedzenia plus ten mocowanie do baku. No tak, zaraz będziemy testować. Tutaj mamy sytuację ułatwioną, bo majster przyspawa z powrotem to, co było. Tu fotel akurat pasuje na te rurki, żeby przykręcić, nie? Więc nie będę tutaj nic kombinował, tylko się po prostu tak przedłuży. A, wydech miałem jeszcze przykręcić. Dobra, to jeszcze wydech sobie przykręćmy. A ja mam jakąś uszczelkę do tego wydechu? W ogóle? Taka wielka? <laughs> Troszkę zatka, trzeba będzie wycyrklować. Jakoś za dużą żem kupił. Na śruby nie pasuje. Patrzcie, tutaj otwory nie pasują na śruby. Będę zmuszony, że tak powiem, trochę tu powycinać. Tutaj centralnie, tu ładnie będzie pasować. Tu muszę naddać. Wertepy się porobiły, ale będzie dobrze. <laughs> Skręcę to. O, jedna złapała. Daj drugą śrubeczkę. Nie, muszę tu bardziej wyciąć, tylko jak? Jak tu kurwa wyciąć tą dziurę? Wiertłem, idioto. Będzie przepuszczać tutaj, ja cię szpierdzielę. No. Może silikon dać, ten do temperatur, nie? Pokaż. Do 360. No tam większy chyba jest. <laughs> Może na poksylinę sklej. <laughs> Serwis. Do 360 stopni je. Nie wiem, jaka tutaj temperatura wyjdzie z tego, ale byśmy skleiły. Dobrze jest. Paluszkiem Andrzej.
Dajmy usielkę. O. I teraz tutaj trzeba złapać gwint. Teraz możemy znowu tutaj wysylikonować. <laughs> Wypali się i będzie pierdział. <laughs> I hops. Dokręć jedną, potem drugą złapiesz. Teraz o, tu mamy tłumiczek. Możemy sobie go tu przyspawać na sztywno. <laughs> Na stałe. O, co ja nie wiem, już przyspawał? Kurwa. <laughs> Nie mogę przyspawać tego. Bardzo dobra robota. Teraz muszę tylko obspawać tutaj ten tłumik, żeby nam tutaj nie puszczało. I możemy spawać już sobie fotelik do siedzenia. Bardzo ładnie, żem wzmocnił <laughs> rureczkę. Dobra. A z tej nie jest popękana? Nie, będzie chodzić. Coraz bliżej końca. Trzeba przyspawać tutaj. Może nie przyspawać, a zrobić osłonę na ten łańcuch. Żeś ta pisały, że jajca rozpierd... <laughs> A mam takie coś. A może by tak pasowało, bym tu przykręcił? Nie, nie zasłoni tego. <laughs> Bogaż. To zetniesz ze skosa i zasłonisz. <laughs> Przyspawaj to tak. Będzie taki dystans do silnika. Nie, tam utnij to. Albo mi się wydaje, albo głupi ma szczęście. <laughs> Wszystko mi jakoś pasuje. <laughs> Kurde, zobacz, ja se tu dokręcę. Od razu tu mamy wyznacznik, na jakiej wysokości gdzieś siedzenie powinno być. Hops, hops, hops. Także będzie też ostro trzymać silnik w ryzach.
Żeby przyspawać fotelik, trzeba było wyżej go. Tylko skąd teraz takie rureczki wezmę? Tuti, tuti. <laughs> Tuti masz. Rureczkę przedłużającą, o. Dobra, to musisz uciąć. Pokaż, jak to idzie tak tu. Iskra w jajca ci może strzelić. <laughs> Kurde, niemożliwe, żeby to tak było. Dobra, muszę tak zdać. Tak jak teraz. Dostać się do żywej blachy. W miarę prosto, tu też jest w miarę prosto. Tak by musiało być. Tu jest dziura, to daj śrubkę. <laughs> Nie, za gruba jest. Musisz tam coś dać, blaszkę daj. Dobra. Kurwa. Zawsze myślę, że można letko wcisnąć i samym tym gazem dmuchnąć, nie? A tu dupa. Idzie z drutem. Teraz tutaj muszę dać kawałki rureczek. Ta nawet już taka wygięta <laughs> jest. O, dobrze, żem wyciął. Ze skosa. Dotąd daj. Na oko. Proszę bardzo. I na oko ze skosa tak. <laughs> Tak pasuje. Pokaż. Kurde, człowieku, ale teraz konstrukcja jest... <laughs> Co to ma być? Teraz pedał gazu jest źle. <laughs> Nie, może nie. Zastanawiam się, gdzie z tym bakiem. Nad tłumikiem to tak nie bardzo, nie? Się plecy mogą zapalić. Tamto ja wykorzystywałem. Ale to się wymyśli coś innego. Weź to. Takie coś. To tak, by musiało iść tak do góry tu. O, nawet tu pasuje, jak szyna. Tu do góry.
No za dużo rzeczy żem zużył. <laughs> Teraz nie mam co wspawywać. O, takie coś mam. O, trzeba było tutaj jakoś przyspawać. I potem przyspawać to i będzie taki, o, mocowanie na bak. <laughs> Już się psuje. Jak ja lubię takie roboty. Ostygło już czy jeszcze? Kolejno borygiem. Ła, jeszcze. Ba. <laughs> Kurwa. Ładnie, nie? Majster prawie na finiszu. Dobra, trzeba było, kurwa, nogą gdzieś nade mną. Filterek zamontować. Tutaj jakoś. Tak, i tam wchodzi rureczka. Utnij tu. Silikonka. Tu utnij silikonka. I tu gdzieś w połowie. Hops. I tak, wchodzi filterek. I tam wychodzi. I wchodzi tam. Już tam spawów pewnie do kranika <laughs> nastrzelał. Odkręcaj pan. Zaraz zobaczymy, czy będzie szło. Bak jeszcze tak się do końca nie trzyma, ale chyba nic mu nie będzie. Proszę, ja was zalewamy i pierwsza próba, zobaczymy, czy w ogóle to ruszy. <laughs> Czy to sprzęgiełko będzie miało siłę pociągnąć. Taki ciężar jak ja. <laughs> Linka się nie zacięła, <laughs> żeby nie pojechał w pizdu. <laughs> Ej, nie leci benzyna.
Kurde, co jest grane? Holy shit! <laughs> Ale leje się teraz. Zakładaj go. Dobra. Może teraz. No co jest? Panie Jacku. Gazu pan dodaj. Tu gdzieś jest ta śrubka taka do kręcenia, którą zaspawałeś i nie wiem, gdzie ona jest. Od tej strony nie masz jak ręki wsadzić. Majster tak zrobił, że teraz, <laughs> żeby się tam dostać, to tutaj trzeba. O, jakoś tędy trzeba tam kręcić. Zaraz podkręcę i zobaczymy. Pokaż. O! Bardzo dobra robota. O, zgasł. Ale nieszczelności są. <laughs> Dobra, trzeba zobaczyć, czy chodzi. Czy będzie miał siłę w ogóle pojechać. Ale wibracje na tej. Na budzie jakie wibracje są. <laughs> Uuu! <laughs> Człowieku! Więcej dymu niż jazdy będzie, ale idzie. <laughs> Bardzo dobra robota. Strach, bo takie wibracje idą na cały ten samochodzik. Nie skręca.
<laughs> Ja cię pierdolę. <laughs> Puszczacie gaz, to dopiero skręcacie kołami, dopiero zaczyna skręcać. Ale majster ma taki plan, żeby zamontować tutaj na kołeczka PCV-kę, żeby bokami szło i żeby, wiecie, zrywy robiło. Będzie się ślizgać i wtedy będzie szło. Ale chodzi. Można jeszcze zrobić w ten sposób, że to utnę po prostu i będzie wtedy napęd na jedno koło i wtedy będzie można skręcać. Albo przód dociążyć śrubą tą wielką. Kurbo, oszalał. Idę tutaj, zaraz się przejedziemy. To nawet hamulcy nie potrzeba przy tym sprzęcie. <laughs> Kurwa. Nie skręca nic. Ale jak to dopieprza? <laughs> Ja pierdzielę. Pa, pa, pa. A co? Gumy z felg zryba. <laughs> Kurna człowieku. Zerwało gumeczkę. Nie, powiem wam, porażka jest z dyfrem zaspawanym. Albo trzeba tam to odciąć, albo trzeba te rury PCV założyć. Chociaż jakbym gumy pozdejmował, to to by się ślizgało. Powiem wam, że jakby tak przypierdzielił z miejsca gaz do dechy, to mógłby tak dęba stanąć, tak jak na Szybcy i Wściekli. <laughs> Tylko strach tutaj, bo tu tak wibracje są na tej... Takie są wibracje na tej ramie. No jakbyś to zdjął, to byś bokami latał. A więc dobra, słuchajcie, chciał, nie chciał, będzie chodzić. Także git malina, do następnego strzałeczka. Cześć! Bogę.